Cześć, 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 cześć. Siemaneczko, moi drodzy, witajcie, witajcie serdecznie. Zobaczcie, co się pojawiło. Kolejna część z hitu ekranu. Zaczynamy od trzęsienia ziemi. To będzie zadanie, które będę musiał wykonać na samym początku. Sprawdźmy może... A to nie jest to. Święto Niepodległości. A, czytałem coś na stronie. Faktycznie to będę mógł wygrać bohaterów. Upamiętnij Święto Niepodległości bazy głównej pokazem świątecznych fajerwerków. No dobra. To jest takie zadanie dodatkowe. Natomiast główne trzęsienie ziemi to jest tutaj. Czy mi się wydaje, czy od czasu uderzenia meteoru doszło do wielu niewyjaśnionych trzęsień ziemi? Chyba powinniśmy to zbadać. Rozstaw bezprzewodowe sejsmografory, a ja przeanalizuję dane 5. Ciekawe, czy się uda w pierwszej misji. 250 talonów do wygrania. Nie przedłużajmy. Wbijamy na mapę. Uruchamiamy. Zobaczymy, może się uda przy okazji zrobić misję fabularną. Oby, oby, oby. Przeniosło mnie gdzieś, gdzie są istniejące sesje w postaci jednej osoby, ale za to ostro wykoksanej. No to cóż, lecimy. Zobaczymy, jak będzie. Ciekawe rzeczy powprowadzali razem z tym dodatkiem najnowszym. Można wyciągać rzeczy z księgi kolekcji, jak się przez przypadek coś tam włożyło. Można sobie tworzyć bronie, które są w księdze kolekcji. Elegancko. Fajna sprawa. Trzeba będzie przetestować. Ale najpierw widzę wykrzykniki. Zajmę się nimi. Mam sporo materiałów, jak widzicie.
A teraz postaw wyrzutnie.
Faktycznie się trzęsie. Widzieliście? Słyszeliście?
Masz rację. Trzęsienia ziemi zdarzają się coraz częściej. Musimy zacząć je mierzyć. Rozstaw bezprzewodowe sejsmografy. No proszę. Pora z tym skończyć, dowódco.
Takie fajerwerki to już widziałem. Były całkiem niedawno.
Zacznijmy od postawienia zbrojowni.
Gdzieś tu jest jeszcze coś. O, sejsmograf tym razem.
Bierz się za trzęsienie!
Fantastyczny sejsmografik. Kim wy się bijecie? Z ocaleńcem?
O nie. Prawie go uratowałem. Tam widzę kolejny wykrzykniczek. Także biegnę do niego. Fajnie by było, jakby ktoś jeszcze przyszedł do tej misji. W dwójkę może być ciężko, bo to jest 100. poziom. No ale cóż, jak nie będzie nikogo innego, to trzeba będzie zrobić to w dwójkę. I fajerwerki i sejsmografy są oznaczone, widzę, wykrzyknikami. To dobrze. To dobry znak. Kogo ty tam bijesz? Aż tam uciekły te stwory? Co one tam robiły? Aż tak się wystraszyły na pewno. Potęgi mojej. Ale okej. Lecimy dalej. O, proszę bardzo. Gdzie się nie ruszę, tam wykrzyknik. Sejsmografik. Następny, cudowny.
Nieźle, jak na początek.
Nieźle jak na początek. Otuchy to ona nie potrafi dodawać. Widziałem tam wykrzyknik po lewej stronie, ale już pofrunę w tą stronę. Poszukam kolejnych wykrzykników tutaj i tam skończę, gdzie on był. Bo tutaj na razie nic nie ma. Tam obudziłem obóz, ale nie będę marnował czasu na te obozy. Są ważniejsze sprawy na głowie. Póki co oczywiście. O, o, o. Tym razem fajerwerki. Uczcijmy niepodległość bazy głównej. Znowu się trzęsie ziemia. Fajnie to wymyślili. Tym trzęsieniem. Coś tu jest, coś tu jest. Sejsmografik. Przepięknie.
Możesz trząść ziemią, ale się nie ukryjesz.
Atakują z powietrza!
O, dobra, zaliczyłem mgielne. O to mi chodziło tak naprawdę. Będzie reprofit kolejny, kolejna stufa. Stóweczka, reproficiku. Sejsmograf.
Dobra, tam widzę jeszcze dwa kolejne wykrzykniki na pewno, co najmniej. Sporo rzeczy zaliczę w tej misji, widzę. Uuu, jak tutaj obrodziło w te wykrzykniki. Stormchat, zawołam ziomeczka mojego. Ciekawe, czy będzie zainteresowany. Na tym jego poziomie to pewnie niekoniecznie. Ale zapytam się z grzeczności. Jak nie, to robię sam. Ale najpierw oczyszczę teren. O, już tu przyszedł. Ledwo napisałem i już jest. To jednak jest zainteresowany.
Niemożliwe. Burzowe duchy!
Dobra. Udało się. Ktoś dołącza, delikatne lagi, ale okej. Do zaakceptowania. Ważne, że przychodzi pomoc. Bo ja tu zbieram te wykrzykniki. Jakbym nie zaliczył misji, no to mógłbym zapomnieć o każdym wykrzykniku, który podniosłem. Dobra, tam są jeszcze co najmniej dwa.
Nic z tego.
Może Bluglutem przy okazji się zajmę. Bo też na pewno będzie potrzebny. Bez dwóch zdań. Dobra, tutaj coś mamy. Tak jest. I kolejne trzęsienie.
Zdawało mi się, że łatwiej będzie odczytać te dane.
Ray jakaś taka mało rozmowna w tym wydarzeniu.
Zbrojownia jest już aktywna.
Wcześniej gadała jak najęta.
Żeby stworzyć sobie bombę, złóż blue glut.
Normalnie bym nie atakował tych stworków, ale Bluglut był. To się nie mogłem oprzeć. Gdzie ten wykrzyknik? A, gdzieś tam po prawej. Koło Bluglucika. No dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o wykrzykniki, ale jeszcze przejdę się do środeczka miasta. Miasteczka.
Fort zaraz upadnie!
No nie, tutaj to chyba nic nie będzie już. To najwyżej z obozem mogę powalczyć, ale to jest drewno. To nie, to za drewno dziękuję. Idę po blue glut kolejny. Trzeba będzie się skupić na misji.
Pustaki! Częstujcie się odłamkami! Nie.
Jakie trzęsienie. Dobra.
Dodałam ci do ekwipunku trochę torów.
A, oni już to zebrali. No to jak oni to zebrali, to ja w takim razie uruchomię...
Przygotuj się i połącz zbrojownię z wyrzutnią.
To ja w takim bądź razie uruchomię to. I gdzieś jeszcze było życie. Tam. Lecimy po życie. Dobra. Życie odpalone.
Nie, nie mogę.
Chciałem użyć fali uderzeniowej, ale jeszcze się nie zrespiła.
Połączenie gotowe.
I po tobie!
Teraz trzeba przetransportować bombę do wyrzutni. Nie musisz się martwić o same tory. Jeśli bomba zostanie zniszczona, stworzymy kolejną. To misja, w której strzelamy w biegu.
A.
Podążaj za bombą i chroń ją w czasie transportu.
Dobra, idziemy do punktu A. Najpierw.
Bomba jest w drodze! Chroń ją!
Idę, idę. Poczekajcie na mnie z tą bombą.
The bomb has reached the end of the line.
O, jak się trzęsie ziemia, to pustaki tak są ogłuszone, jak po wyrzutni lampowej.
The bomb is blocked.
Precz od naszego uszkodzenia!
Bomba odnosi
Pokraki!
Dobra. Wygrałem jeszcze obóz przy okazji.
To jest to!
A, zwiększyli przy okazji ilość naboi, które można przechowywać. To też fajna rzecz. Ja tu lubię LKM-em grać, a ten LKM to jest taki amunicjożerny, więc zdecydowanie mi się to przydaje. No, bombo, jedź szybciej.
Możemy chwilę nacieszyć się tym, jakie to fajne? Ach, mogłabym zlikwidować tym wszystkie moje problemy. Dość już tego, bierzmy się do roboty! Bomba została załadowana do wyrzutni.
Oczywiście standardowo nie zauważyłem, jaki element przyjdzie na potworkach, więc nie wiem, z czego budować.
W czasie ładowania wyrzutnia automatycznie weźmie szczelinę na cel. Broń wyrzutni i przygotuj się na przybycie nieproszonych gości.
Ale dobra, zbudujmy z tego. On też chyba nie zauważył, ale buduje tak jak ja.
Zobaczymy, czy dobrze strzeliliśmy. Chociaż ten drugi gościu to buduje z metalu.
Nic z tego. Niemożliwe.
Muszę się jakoś, nie wiem, bardziej zmobilizować, żeby się orientować, jaki element będzie przychodził.
Nie, nie mogę.
Bo to jest naprawdę później przydatne. Nie trzeba się tak męczyć, jak już jest atak. No, mam nadzieję, że nie będzie woda, bo jak przyjdzie woda, no to zniszczy tą budowlę raz, dwa. A jak przyjdzie ogień albo natura, to jak najbardziej jest ok.
Nie.
No dobra, on tutaj tak buduje, to ja też coś zbuduję, żeby nie było. Już odpalili. Ale się spieszą.
Fort jest w niebezpieczeństwie.
A co idzie? O Boże, idzie woda jednak.
Na nikim nie robicie wrażenia. Jednego mniej.
No to, ale dobra, damy radę. Obrona nie jest najgorsza. Powinno być ok. A po drugie, sama obrona, jeśli chodzi o tą o obronę, o tą bombę, to też jest krótsza niż inne, przez to, że wcześniej bombę dostarczamy.
Tak więc myślę, że damy spokojnie radę. Ja chciałem jeszcze postawić oczywiście swojego obrońcę. Byłoby jeszcze troszkę łatwiej. No ale dobra. Skoro odpalili...
Granat!
Dobrze, że to trzęsienie jest, to te stworki też się tak trochę kołyszą. Łatwiej je pozabijać. Dobra.
Uwaga na ściany!
Czas chyba na jeszcze jedną wieżyczkę. I uciekam.
Łatwizna.
Kłopoty w naszym forcie.
Zobaczę, jak tu z tej strony radzą sobie. A nie, coś tutaj im weszło. Może boss, dobra. Nieważne, pilnuję dalej mojej strony.
Wdrożyć działania antykrukotaczowe!
Elegancko. Trzęsienie ziemi się zawsze przydaje.
Jeszcze momencik. Zostało 30 sekund.
30 sekund, to ja rzucam wieżyczkę. Zapomniałem o niej.
Nieprzyjaciel!
No i cóż, moi drodzy, udało się. Zaliczyłem. Po pierwsze misję fabularną, po drugie część zadań udało mi się zaliczyć. Zarówno z tej części głównej, jak i z tej części świętowania niepodległości. Świetnie.
Mimo że źle wybrałem tą materiał do budowy, to i tak nie jest źle. O, najwyższy poziom skrzynki, super. Przepięknie, przepięknie, rzekłbym. Cóż tu będą za nagrody w tej skrzyneczce? Dobra, złoto, legendarny profit, bohater, jakiś schemacik, elektryzator, na pewno się kiedyś przyda. No i reprofit, przyda się mi jeszcze reprofitu bardzo, bardzo dużo. No także cóż, moi drodzy. Po części zrobiłem trzęsienie ziemi, zostało mi jeszcze jedno z 5, 4 na 5 mam. A tutaj mam 6 na 11, czyli no też troszkę za połową. Myślę, że w kolejnej misji na pewno uda mi się zakończyć no przynajmniej jedno z tych zadań. Myślę, że dwa, ale jedno to co najmniej. Spójrzmy jeszcze w ogóle, co to są za nagrody, bo ja nawet nie zobaczyłem ich wcześniej. Ostatnio zdobywaliśmy ninja, tutaj będę miał do wyboru jakiegoś bohatera, a tu jest to święto niepodległości. No dobra. Tak, któryś z bohaterów. Będę musiał się przygotować i zobaczyć, którego jeszcze nie mam. Ale dobra, moi drodzy, no to co? To dziękuję wam za ten odcinek. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia życzę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, trzymajcie się.